Dzień dobry Polsko. Dzień dobry z Kambodży. Godzina piąta. Na placu ludzie już tam chodzą, biegają, skaczą, podskakują. Ty uprawiają sporty, znaczy się. Tutaj ciemniutko jeszcze. Opuszczamy za chwileczkę nasz pokój dwieście siedem. W pokoju spędziliśmy osiem nocy. Sejf jest taki, wiecie jaki? Taki, że możesz go na spacer zabrać. My już gotowa. My już gotowi. My już gotowi, gotowi. Martynka tutaj zabrała sprzęty. Ja zabieram kluczyki. Zostawimy pokój otwarty, niech się wietrzy. Idziemy na dół. Ciekawe, czy nas coś tu wymelduje, bo tu wszystko pozamykane. No my za niecałą godzinę mamy pociąg. Jeszcze musimy dojechać pociągiem. E, do pociągu. Tuk-tukiem. O dobra, lecimy, lecimy. No nic nie widać. Kluczyki musieliśmy zostawić na recepcji. Nikogo nie ma, wszyscy śpią. Taka godzina, no a my nie mamy czasu, żeby tutaj stać i czekać. Tam pani sprząta, co? Ale pani nie reagowała w ogóle. Zobaczcie, tutaj już jest wszystko gotowe. Nasza pani już miksery postawiła. I już jest wszystko gotowe po prostu do śniadania. Ulica budzi się do życia. No i chyba jedzie nasz tuk-tuk. Patrzcie ty, jaki czerwony. Po prostu wygląda z daleka. Tak, grab. Tylko czy to jest ten? A się dowiemy. A się wszystkiego dowiemy. O, tu pan się zreflektował po prostu i wziął od Martynki plecak, bo ten, co był wcześniejszy, jak żeśmy tu przyjeżdżali, to niczym się nie interesował gość w ogóle. Dobra, takie grabisko przyjechało, jak widać. No to się pakujemy, bo mamy za niecałą godzinę pociąg. No to my ruszamy. Mam nadzieję, że bezpiecznie. Rozpoczynamy kolejną podróż. Tym razem tuk-tukiem, a później pociągiem. Wszystko to zobaczycie. Hotel bardzo fajny. Bamboo dziewięć. Polecamy. Zobaczcie, w samym centrum miasta. Niecałe, niecała stuwa za dobę. Naprawdę lokalizacja, wielkość pokoju. Wszystko jest ok. A tu od rana ludzie już, jak mówiłem, spacerują. To jest po prostu szok. Wszystko się tutaj dzieje przed i po zachodzie słońca. Widać, że pan zna skróty, bo my znamy inną drogę. No ale wiecie, jak to lokalny. Lokalni zawsze wiedzą lepiej. To Martynka robi tu interesy już. Kupuje coś na podróż. Co to będzie, ryż, kochanie?
Tak, a bułeczkę też chcesz?
Też, weź jedną bułeczkę. To weźmiemy dwa ryże.
Two and one.
O, proszę bardzo. Tutaj Martynka załatwia. Podróż kosztowała nas sześć tysięcy ryli. sześć tysięcy ryli. Ryli? Co ja gadam? Jakie to są pieniądze? sześć tysięcy ichnich, czyli sześć złotych. Podróż kosztowała nas sześć złotych. O, pan tutaj wóz odpala i naprzód. Coraz więcej ludzi tu przyjeżdża.
Kierowniczka co tam ma? Wodę jeszcze do picia. A wodę to my sobie kupimy już tam dalej. Oni tu mówią dzień dobry, dzień dobry. No to my też mówimy dzień dobry. A tutaj jest co? Bar, restauracja? Ty, no takie rzeczy. A tutaj mamy bar zrobiony z pociągu. Aż mi słowa brakło. Zobaczcie. No to ktoś ładnie pomyślał. Tam stoi stara ciuchcia. A tutaj jest normalnie bar zrobiony z wagonu. Stoliczki. Idziemy. Idziemy dalej, bo za pół godziny mamy pociąg. Widzę, że tym pociągiem to będzie jechało więcej turystów niż chyba lokalnych. Bo jak na razie same białasy, że tak się brzydko wyrażę. No ale wiadomo, o co chodzi. Jest jakaś atrakcja turystyczna. My już jeździliśmy wieloma pociągami w Indiach chociażby. To powiem wam, że no to jest jednak przeżycie. Jak się jedzie nocnym pociągiem w Indiach, no to jest pewne przeżycie. Tutaj powiem wam, że niektóre z tych wagonów, z tego co tu widzę, to są ładne i ładniutkie. Ciekawe, czy pan nam sprzedał do takiego ładnego, czy do ładniutkiego. No o tym się dowiemy za chwileczkę. No ten to chyba pierwsza klasa, ale nie wiem, czy my kupiliśmy na pierwszą klasę, chyba nie, bo tu jest siedem A. A my mamy jaki numer, mówiłaś?
A trzydzieści, A dwadzieścia dziewięć.
Łe, no to idziemy tam do piątej klasy. Według rozkładu jazdy mamy jechać cztery godziny, no ale wczoraj żeśmy się dowiedzieli, że możemy jechać sześć godzin, bo ten pociąg jeździ tak, że od stacji A do stacji B, a rozkład to już wiecie. Startuje o czasie mniej więcej, a potem niech się dzieje wola nieba. Bilet na e, odległości, bilet na kierunku do Kampot, tutaj ze stolicy Phnom Penh, to jest dziewięć dolarów za osobę. Czyli no wiecie, niecałe cztery dychy. A jak to będzie wyglądało w środku, wszystko wam pokażemy. I tak jak mówię, bardzo, bardzo dużo turystów. Tak naprawdę to dziewięćdziesiąt dziewięć procent to sami turyści. Widzę, że już pusto. Chyba, chyba czekają na mnie. Ja tutaj zakupy niosę. Widzę, że kierowniczka sama została. Lecę, lecę, pani kierowniczko. Przecież ja lecę. Co tam, pani sama została? Jedna? Ja to wszystko dla ciebie mam, pani kierowniczko. No i idziemy. O, się pani kierowniczka złapała. Cofnij się, cofnij się. O. Dobra. Wchodzimy. Czy nam się tu uda wejść? Masz tam numery? Co tak głośno tu jest?
Ech. Oni tutaj czekali tylko na mnie. Bo zobaczcie, <laughs> zabrali nawet wejście. Idę się spytać jakiegoś gościa, gdzie my mamy miejsce. A, tutaj jest pan. Dobra, halo? Przejdę się po całym pociągu. Pokażę wam, jak on wygląda. O, jak tu jest zimno. O kurczę, a tu widzę, jakaś zorganizowana grupa jedzie. Wszyscy mają jednakowe kanapeczki. Jak znam życie, to Francuzi albo Niemcy. Tutaj proszę bardzo. Pan konduktor właśnie smarka noska. Łe, to zdrowy chłop będzie jechał. Tam drugi kolega wypisuje jakieś kwity. Jedziemy. Byle do przodu. O, tu pani nakaszlała na mnie. Fajnie. Ale miała maseczkę, więc spoko. Ludzie myślą, że jak mają maseczki, to będą żyć do końca świata jeden dzień dłużej. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. A gdzie jest toaleta? O, to jest ważna rzecz. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Przepraszamy, przepraszamy, miły kolego. Tutaj idzie jakiś kierownik, no to idziemy dalej. Tam jest strasznie zimno w tamtym wagonie. Tak, a tam jeszcze Francuzi siedzą na baczność. Tutaj idziemy, panią miniemy. A pani, która tutaj zmieniała siedzenia. No, proszę bardzo, wszystko elektronika. A jak ja tam jest wyjdę? A, widzicie. No i mamy część, że tak powiem, sanitarną. Po lewej stronie co? Po prawej stronie umywalka. Dużo lustro, brzydki ja. Tutaj dalej co? Kibelek. Nie, no kibelek elegancki. Nie ma papieru? Nie ma. No ale idziemy dalej. No a dalej co mamy? Mamy kawałek warsa. Hello. No proszę bardzo. Jest wars. Czyli będziemy można się kawki napić. A tutaj chyba mamy pierwszą klasę. No tak. No tutaj to widać. To jest wielki świat. Ja sobie tu przysiądę i pokażę wam, jak to wygląda zaraz. Ale no naprawdę. To tutaj można jechać. Szkoda, że nam pan nie zaproponował. A może wrócimy pociągiem takim pierwszą klasą. Zobaczcie, jak się rozkładają siedzenia. No to ja tutaj zademonstruję. Zobaczcie, jaki podnóżek. Ło. No a tutaj co? Naciskam. Jadę. Można sobie zrobić tak. Można się tak po... Można się tak położyć. I są tylko trzy siedzenia. No panie, pierwsza klasa. Podnóżki, na nóżki. Wyżej, niżej. Nie, no trochę wygląda. Nie ma co gadać. Stoliczek. Normalnie, panie, samolot. Normalnie, panie, samolot. Musimy się dowiedzieć, ile kosztuje pierwsza klasa, bo my tak będziemy najprawdopodobniej wracali właśnie tutaj przez e, Siem Reap. Nie przez Siem Reap, tylko przez Phnom Penh. Także wszystko to ogarniemy. A na razie wam pokazuję, jak to wygląda. O, proszę bardzo, przepraszam. No, to wychodzimy. Tutaj proszę bardzo. Takie miejscówka. Elegancko. Super.
Miejsce na kawkę. Stolik. Nie no, wszystko zrobione. Miejsce, miejsce dla pani tutaj, pani konduktor. Tutaj mamy ceny. Ja tu kawę ciągnąłem, a tutaj kawa półtora dolara. Kawa, herbata, kola. Wszystko jest. Wars będzie otwarty później, pani mówiła. Tak jak mówiłem, kibelek damsko-męski po prawej. A tutaj jest co? <laughs> Męski do sikania, ty, ale jakie jaja, zobacz. Jakbyś chciał się odlać, proszę bardzo, nie ma najmniejszego kłopotu. <laughs> Jest bidet, znaczy bidet, <laughs> jest pisuar, proszę bardzo. Tylko że tutaj można zalukać. Panie, sikasz pan? Weź pan kąc, bo ja tutaj chciałbym się wsikać. Nie, no ale ta druga klasa też się nic nie brakuje. Nie ma co mówić. Czyściutko, ładniutko. No wygląda to fajnie. Panie kierowniczko, tam jest pierwsza klasa z Warsem. No, tam są trzy miejsca. Dużo, dużo szerzej. Dużo, dużo więcej miejsca. No i jest Wars, normalnie będzie czynny. No i ruszył pociąg. I jak to Martynka mówi, nawet punktualnie, bo tutaj na zegarek nie spojrzałem. Godzina siódma zero zero, ruszamy do Kampotu. Żeby komuś się nie pomyliło z kompotem, tak jak mi wcześniej. Czyli ruszamy. Miejsc od groma. Tutaj pierwsza klasa jest cała wolna. Tam jeszcze jest następny wagon, jeszcze dalej jest cały wolny. Tylko z przodu wagon jest zajęty cały przez Francuzów. Francuska wycieczka jedzie. A jakby nie oni, to byśmy jechali tutaj w osiem osób. I nie ma żadnych tubylców.
Czyli na sam kraniuszek y, Kambodży jedziemy.
Na sam kraniuszek. Jedziemy na sam kraniuszek i nie mylić z kranem. No to wam życzymy miłego ogląd- wam życzymy miłego oglądania, a sobie życzymy miłej podróży.
Ani z kompotem, ani z kranem.
Do zobaczenia. Godzina siódma zero zero. Pociąg z Phnom Penh ruszył do Kampotu. Jest wschód słoneczka. Pociąg, jak widzicie, cały pusty. No dobra. A skoro jest wschód słoneczka, no to co trzeba zrobić? Trzeba zaśpiewać. Tak więc zaśpiewajmy. Każdy wschód słońca ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. To ja śpiewałem. Daniel Szysz. Piosenkarz piątej kategorii. Trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia, spokojnego dnia, spełnienia marzeń, realizacji planów. Z Panem Bogiem.
ឥឡូវនេះយើងមកដល់ស្ថានីយ៍តាកែវ Dear our passenger train now arrive Takeo Station. Thank you.
No i proszę, stanęliśmy na stacji i pani coś mówi.
យើងខ្ញុំ សូមជម្រាបជូនដល់ភ្ញៀវ ទាំងអស់ ឲ្យបានដឹង ថា ឥឡូវនេះយើងមក
A tak wygląda stacja. Pierwsza lub ostatnia stacja przed Kampotem, żeby nie powiedzieć kompotem. A jak sami widzicie, nic się nie zmienia. Tłumy ludzi w pociągu. Normalnie tłumy. I przypominam, że taki bilet na czterogodzinną jazdę kosztuje dziewięć dolarów za sztukę. A warunki? Warunki naprawdę przednie. Nawet jest wars. Martynka była, kawę brała. Dobra kawa była?
Tak.
Kawa była dobra według szefowej. No i taka stacyjka. A nasza za dwadzieścia minut. No i proszę, takim oto pociągiem jechaliśmy. Naprawdę bardzo sympatyczna podróż. Już nam się plany przy okazji zmieniły, bo chyba jednak takim pociągiem popodróżujemy dalej po Kambodży, a nie autobusami. Jest możliwość chodzenia, jest możliwość skorzystania z toalety, wygodne miejsca, ceny dziewięć dolarów za przejazd. Za autobus byśmy zapłacili tyle samo. Także naprawdę polecamy komunikację pociągową. Teraz poczekamy chwilę, jak pociąg ruszy. Nagram to i lecimy dalej. Szukamy jakiegoś tuktuka, mamy stąd prawie trzy kilometry. Słuchajcie, ale tutaj w ogóle wycieczka z Francji. Jedna część grupy jechała do, do tej miejscowości, tak, e, która tam wysiedli pół godziny temu. Wsiadła druga część grupy. No i w ten sposób oni po prostu tutaj mają atrakcję jako przejażdżka koleją. Oczywiście, bardzo fajny pomysł. Ten pociąg super, także nie ma żadnego problemu. Zanim pociąg ruszy, to jeszcze tutaj ogarniemy rozkład jazdy. No bo my będziemy dalej chcieli jechać pociągiem. Słuchajcie, jak się jedzie z Phnom Penh, to zapłaciliśmy dziewięć dolarów. Jakbyśmy pojechali jeszcze dwie stacje dalej, to byśmy zapłacili dychę. Ale jak stąd chcemy jechać te dwie stacje dalej, no to musimy zapłacić szóstkę. Ludzie ciągle się pakują.
No to teraz będzie cały pociąg zawalony ludźmi. Myśmy jechali, jak widzieliście, praktycznie sami, a tutaj teraz coraz więcej ludzi. Pani kierowniczka już przyszła, schody odjechały jak w samolocie, drzwi zamknięte, tutaj drzwi nie otworzysz. Pani ma klucz i koniec. Patrzcie, wszystkie okna są zamykane, także też nie zamkniesz tutaj, nie wyjdziesz nagle przez okno. No dobra kolego, weź ruszaj, bo ja tu nie mam aż tyle czasu, bo mi się zaraz prąd w bateriach skończy. A tutaj jakieś pokoje pracownicze po lewej. No to jedziemy, jedziemy. I ruszyła maszyna ospale po szynach. A brudny ten pociąg. I poszedł. Tutaj palemki eleganckie. Ludzie się zamykają, bo słońce grzeje, naprawdę. Tutaj wars widać. Pierwsza klasa. To widzieliście już na filmie. Tutaj ten ostatni wagon niebieski. I też cały pusty. A pan kierownik tam śpiewał. Śpiewał dla was pieśń. Nie wiem, czy jest w tym filmie, a jak nie, to na pewno jest na rolce. No i pojechał. Dobra, to ja teraz wracam na stację i będziemy tu walczyć. Po prostu wiecie co? No tylu naciągaczy, tylu naganiaczy. Urr. Nie chcę już po prostu mówić złego słowa. Ale te szyny są tutaj wąskie, wąższe, węższe niż u nas. No pewnie. Ty wąskotorówka normalnie. Tak to przynajmniej wygląda. Ale powiem wam, dwa tory. Taka stacyjka, no elegancko. A tam pani kierowniczka siedzi. Zaraz tu wszystko ogarniemy. Zaraz tu wszystko ogarniemy. Dzień dobry, pani kierowniczko. Powiem wam, że mafie taksówkarskie, mafie tuktukowe są dosłownie wszędzie. I wszystkie działają dokładnie według takiego samego schematu. Po prostu, ale to jest strasznie okropne. Jak wiesz, próbują cię w konia zrobić, ty wiesz, że, że to tak nie działa, nie? Ale on nie, on po swojemu, on wie lepiej.
Myślę, że zawsze na górze.
Tak, i zawsze myśli, że trafi na głupszego od siebie, nie? Zawsze. No dobra, no to jedziemy. Nie dyskutujemy, tylko jedziemy. Martynka tutaj pieniądze rozdaje po drodze, żeby tylko nie wyfrunęło coś.
Nie rozdaję, tylko liczę, wyliczam.
Wyliczasz? To elegancko.
Czyli sześćset, tak?
No i mamy tutaj pierwszy punkt z sokami. Zaraz tu ogarniemy. Jaka to cena? pięć tysięcy. No tu są dobre ceny. Hello.
Hello.
No to zaraz obluka. A to nasza nowa miejscówka na najbliższe cztery dni. Proszę bardzo. Wchodzimy i od razu widać człowieka. Lusterko eleganckie. Martynka zadowolona. No ale musieliśmy godzinę dłużej czekać. Pan się nie doogarnął.
Ja mówię, tu poczekajcie dziesięć minut. Tak wygląda pokój. Proszę bardzo, tak wygląda łazienka. Proszę bardzo, prysznic elektryczny. No i jeszcze mamy balkon. A co panie w tym balkonie? A panie na balkonie, jak się otworzy. A jest szansa, że się otworzy, to jest tak. O, taki widok na balkonie, panie. Taki widok na balkonie. Do zajarania fajeczki, jak ktoś lubi. Jesteśmy na popołudniowym spacerku. Powiem wam, że oni tu mają chyba pomnik duriana. Tak to przynajmniej wygląda. Byliśmy już nad rzeką. Teraz idziemy zobaczyć do centrum. Ten nasz hotel znajduje się dosłownie kilkadziesiąt metrów od wszystkiego, co jest tutaj ważne. Szukamy jakiegoś punktu, w którym moglibyśmy się spokojnie stołować, że tak się wyrażę. No idziemy zobaczyć. No to jesteśmy na głównym placu w mieście. Na rondzie. Jak widzicie, ruch nawet spory. Pełno tuktuków. Wszystkie działają na aplikację, nie ma najmniejszego problemu. Jesteśmy na popołudniowym spacerku. Powiem wam, że oni tu mają chyba pomnik duriana. Tak to przynajmniej wygląda. Byliśmy już nad rzeką. Teraz idziemy zobaczyć do centrum. Ten nasz hotel znajduje się dosłownie kilkadziesiąt metrów od wszystkiego, co jest tutaj ważne. Szukamy jakiegoś punktu, w którym moglibyśmy się spokojnie stołować, że tak się wyrażę. No idziemy zobaczyć. Hej, widać, panie już porobione, w piżamkach chodzą po mieście. Także jeszcze tylko kolacja i można iść spać. No widzicie, jak to jest. Życie potrafi być naprawdę proste, jeżeli człowiek sobie go sam nie utrudnia. No a tam, jak mówiłem, widać ten pomnik. Pomnik duriana. Najprawdopodobniej tak to wygląda według naszej oceny. Tutaj pani kierowniczka pokaże wam zaraz menu. Znaleźliśmy takie miejsce. Nie wiem, to chyba nie pod turystów, bo jest dużo tych lokalnych. No i tak o, na przykład ryż z jajeczkiem i z e, mięskiem dwa i pół dolara. Martynka wzięła sobie tutaj ryż z owocami morza dwa i pół dolara, ryż z kurczakiem dwa dolary. Paróweczki jakieś z ryżem i z owocami i z warzywami dwa dolary, dwa i pół. No takie tu są ceny. A tutaj co mamy jeszcze? Następne jakieś. Owoce morza cztery dolary.
No i powiem wam, że te talerze zazwyczaj są trochę większe. Tych owoców morza jest tam trochę. Już nie wspomnę o tym, no właśnie zobaczymy tutaj. No ale tutaj zupa na przykład trzy dolary. Tutaj następna zupa trzy dolary. Następna zupa seafood trzy dolary. O, są też te ślimaki do po, po ten, do poćmiątkania. No. <laughs> Można je spokojnie po...
Połupania.
Tak jest. No widzicie, takie są tu ceny. Tak to tu wygląda. Tak tam pani ogarnia. No to zaraz będziemy jeść i zaraz wam pokażemy, co dokładnie zjedliśmy i za ile. To będzie już na koniec. Martynka dostała taki zestaw. Mucha, uciekaj stąd. Nie podjadać. To jest makaron, owoce, makaron, chyba bardziej ryż.
Nie, makaron, naprawdę?
Owoce morza. Do tego jest rosołek, przyprawa, a u mnie jajeczko, mięso i ryż. I ile to wszystko kosztuje? No o tym dowiecie się na koniec naszego posiłku, jak <laughs> będziemy kończyć. A czy dobre, to też powiemy, jak zjemy. Powoli przychodzi zmierzch. Jest koło godziny osiemnastej. My po obiadu, kolacji jesteśmy w takiej dzielnicy, gdzie tu się pootwierały bary z czerwonymi latarniami. My stąd mamy niedaleko, dosłownie kilkadziesiąt metrów. Mieliśmy nadzieję, że te wszystkie, wszystkie lampki się rozbłysną, ale się nie rozbłysły. Patrzcie, jak to wygląda. Tam dalej, być może oni to będą włączali cyklicznie. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie możliwość pokazania tego. Ła, most otwarty, kolorowy. Nie no, dzieje się, Martynka. Dzieje się. Przez most samochodem nie przejedziesz. Takie ograniczenia porobione. Panie miły. Oni tu pilnują, widocznie most ma już swoje lata. Zakaz jeżdżenia, tylko tuktuki. I to tuktuki, te, tylko yy, <laughs> mówię tuktuki, tuktuki też nie. Tylko skutery. Tylko skutery i ruch pieszych. A tutaj tak wygląda ulica podświetlona. O, miły panie, koło naszego hotelu też widzę się świeci. Idziemy zobaczyć. A tu na plaży nagle powstała knajpa. Jak byliśmy w południe, nic nie było.
No taka knajpa romantika.
No, taka Roma- Martynka mówi, że knajpa Romantiko. Z tyłu widać most. Też go ładnie podświetlili, Romantiko. Tutaj drzewa podświetlone, Romantiko. No to ten kompot, zwany kumpotem, a tak naprawdę jak? Kampotem. Kampot. No ładnie się tu zapowiada. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
A my dosłownie stąd mamy do hotelu ile? dwadzieścia metrów? Kawałeczek. A tutaj takie wieżowce, takie budynki. Tak oświetlony most, powtarzam się, wiem. No idziemy się kawałek jeszcze przejść, zobaczymy, co tam panie słychać w okolicy. Elegancko, panie kierowniku. No i nasz hotel to jest ten następny budynek za tym.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.